Dariusz Michalczewski nami, ikona, legenda polskiego boksu zawodowego. Co dziś pana tutaj sprowadza? Piękna sceneria artystyczna,
No tak jest wernisaż w temacie bokserskim. Jest mi bardzo miło, że też w Sopocie, tutaj w Gdańsku, powiedzmy w Trójmieście, jest to bardzo fajna sprawa. Fajnie, że takie rzeczy są robione, jest to naprawdę super.
ale powrotu na gali Krystiana Koziczki nie będzie jutro.
Nie, nie będzie mnie, bo jestem w Kielcach, jestem jutro na... Też jest taki tam amatorski boks, gdzie tam będziemy... Tak. Dlatego mnie nie będzie jutro w Żukowie.
Niedawno wrócił pan na ring po długiej przerwie. Przyszedł chyba tam u przyjaciela Istwana Kowacza, tak? Na jakimś jubileuszu węgierskim. Jak pan się czuł w ringu?
Tak było 100 lat Węgierskiego Związku Bokserskiego i Istvan Kowacz mówi do mnie, przyjedź do nas, jeśli będziesz gościem honorowym, czy chcesz zaboksować, czy musisz zaboksować 3 rundy. <laughs> Ja mówię, koko, no ale pośmialiśmy się, zaboksowałem, fajnie, było bardzo sympatycznie. Tylko najgorsze, że miałem dobrego zawodnika. Oni boksowali z jakimiś tam prezesami od jakichś tam firm, a ja boksowałem z chłopakiem, który boksował w Liverpoolu na Mistrzostwach Świata.
No to chyba komplement, tak? Dobrali odpowiedniego do klasy rywala.
Dałem sobie radę.
No ale powrotu takiego prawdziwego na ring nie będzie, bo ostatnio co chwila ktoś wraca w polskim boksie.
Tak ja już mam 57 lat, także mi pociąg odjechał już dawno.
Mike'owi Tysonowi jeszcze nie ma, 58, 59.
No to widocznie są jakieś powody, że musi wracać.
Jak Tomka Adamka na przykład pan oglądał wracającego na ring w tej walce z Soldiczem, jakie refleksje?
No Tomek jest wielkim, świetnym zawodnikiem, naprawdę wielki sukces, naprawdę mistrz świata w dwóch kategoriach wagowych, dwie federacje mistrzowskie, ale szkoda, że Tomek się rozdrabnia. Przykro mi.
Czyli radziłby raczej pan Tomkowi, żeby odpocząć, zawiesić rękawice.
Ja myślę, że Tomek teraz na pewno już nie wyjdzie do ringu.
No, zapowiadał już jakieś pożegnanie z kibicami jeszcze.
O Jezus. No to już to sam musi wiedzieć.
Wizyta na forum boksu olimpijskiego, tam jednym z gości będzie też Andrzej Gołota. Ta historia między wami była długa, niektórzy nakręcali taką jakąś spiralę niechęci. Jak te wasze relacje wyglądają, bo ostatnio widzieliśmy takie piękne spotkanie na stadionie chyba w Chorzowie.
Mam wielki szacunek przed Andrzejem, zrobił wielką robotę dla naszego boksu. Naprawdę stoczył wielkie, niesamowite walki z Riddick Bowe, z różnymi innymi przeciwnikami. No nie osiągnął tego sukcesu, nie miał tego farta może, ale tak mówię, farta mają lepsi, ale czy szczęście mają lepsi, ale Andrzej był wielki, mój serdeczny kolega, razem się wychowaliśmy, razem żeśmy wspinali się na szczyt.
Darek Snarski zawsze wspomina wasze takie niesnaski na obozach jeszcze za czasów amatorskich.
No tak, ale to były takie młodzieńcze lata i to tak zostało pociągnięte to trochę z tamtych lat, jak mieliśmy po 17-16 lat i to jest dla mnie absurdalne trochę, ale trochę prawdy w tym jest.
Człowiek z wiekiem nabiera takiej spokoju po prostu, nie?
No tak, ale my jesteśmy z jednego bagna, jak to można powiedzieć brutalnie i stąd wyszliśmy i jednemu się udało, drugiemu się mniej udało, ale Andrzej był naprawdę też wielki, naprawdę zrobił wielki sukces, zrobił wielką reklamę dla Polskiego Bokskiego. Nie zawsze w dobrej formie, ale jednak reklamował nas, jest najbardziej popularnym sportowcem, pięściarzem, moim zdaniem, w Polsce.
A teraz szykują się jakieś nowe talenty. Widzi w ogóle pan kogoś na horyzoncie? Bo były te wasze czasy, potem były czasy, nie wiem, Diablo, Adamek. Kto teraz?
Ja myślę, że boks się odradza i że zaczyna się znowu robić faza taka na pięściarstwo. Te freak fighty trochę zaczynają opadać i myślę, że ci hobby sportowcy, babcie, dziadkowie, rodzice, którzy zaczęli trenować boks, przyprowadzają swoje dzieciaki też, swoje dzieciaki, swoje wnuczki czy wnuczków i no mamy wielki sukces w boksie żeńskim, tak? To jest naprawdę dwa złoty medal, dwa srebrne. No to jest jakaś niesamowita sprawa. Tak jeszcze nie mieliśmy u facetów, nigdy coś takiego się nie zdarzyło. I myślę, że znowu zaczyna się boks boom.
Mhm. A sądzi pan, że ten sukces boksu kobiecego pociągnie jakąś fazę też pasę dla boksu męskiego? No bo tutaj od czasu Wojtka Bartnika żadnego medalu na olimpiadzie.
No ja myślę, że na pewno, że będą faceci chcieli być lepsi niż dziewczyny, no to jest oczywiste, tak? Ale to jest dobra poprzeczka, jest dobrze postawiona i myślę, że dziewczyny postawiły taką poprzeczkę, że naprawdę będzie ciężko chłopakom to odpuścić jakoś, no ale zobaczymy.
To jeszcze na koniec ten obraz podobno Mike'a Tysona, tak? Ma być licytowany? Jak to wygląda?
Na moją fundację, ja jestem od 23 lat, jest moja fundacja, jestem fundatorem tej fundacji, moja żona jest prezesem i sponsorujemy, fundujemy stypendia, fundujemy ringi, fundujemy sprzęty, mamy taką fundację naprawdę, która pomaga w odrodzeniu się sportu boksu w Polsce. I też taka miła inicjatywa od chłopaków tutaj jest Rocky Boxing Night i oni też właśnie chcą przeznaczyć, to są pierwsze chyba pieniądze, które dostanę tak charytatywnie przez ten obraz.
A jeszcze, panie Dariuszu, jedno pytanie na koniec. Prezydent, były pięściarz, jak to się panu widzi?
No nie przesadzajmy z tym pięściarzem, no ale nie, Karol, pan prezydent Karol Nawrocki był kiedyś, liznął tego boksu i tam kiedyś boksował, ja go nie widziałem przynajmniej, ale jest fajny facet, to tak, fajny facet, widać, że ma serce sportowca, nie potrafi ocenić politycznie, jak to się ten,
O polityce nie rozmawiamy też.
ale jest fajny, sympatyczny gość, który ma serce sportowca i to widać.